Wydaje się, że <clears throat> o tym samym mówi Magnificat i dzisiejsza opowieść o wywyższaniu drzewa niskiego. Otóż Matka Najświętsza w Magnificat śpiewa: strąca władców z tronu, a wywyższa pokornych. Pan Bóg w księdze dzisiaj omawianej mówi o tym, że ma metodę na to, żeby wywyższyć drzewo niskie. Obcina najważniejszy element cedru wysokiego, zasadza na górze wysokiej i w ten sposób nawet największy cedr nie sięga wzrostem wielkości góry. I natomiast to drzewo, które urośnie z ręki pańskiej na wysokiej górze, mając podstawę w świętej górze, staje się tym drzewem, pod którym będą chroniły się ptaki, będzie odbywało się w koronach tych drzew życie. Myślę, że to właśnie na tym polega powołanie Matki Najświętszej i każdego z nas. Oto Pan Bóg nie patrzy na to, czy jesteśmy drzewem wysokim, czy reprezentujemy już taką rozłożystość duchową po to, żeby nasze życie było błogosławieństwem dla innych. On po prostu nas powołuje, bierze i to On sprawia, że stajemy się ważni dla tych ludzi, którzy potrzebują Jego Bożego błogosławieństwa.